Wydmiński Uniwersytet Trzeciego Wieku powstał w roku dwa tysiące trzynastym jako pierwszy Uniwersytet Trzeciego Wieku na wsi. Tak oto z rolników zrobili naukowców. Prezesem jest pani, pani Ewa Kulpińska-Mejor. Do tej pory uczęszcza siedemdziesięciu chętnych, którzy dzielnie studiują języki obce, informatykę, wiedzę o teatrze, sztuki piękne, rękodzieło. Nie zapominają też o kondycji sportowej studentów. Najpilniejszych nagradzają wycieczkami. Aktywnością zarażają młode pokolenie. Wsparcia w realizacji tak poważnego zadania udziela gmina oraz Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej poprzez program A S O S. Wielkie brawa, brawa, drodzy Państwo, dla wszystkich uczestników tych sportowych zmagań, bohaterów tych dwóch dni. Już w jedenastu konkurencji mogą walczyć na elckich obiektach sportowych o laury, nagrody. Już z prezesem. A propos, moi drodzy, e, chciałbym teraz oddać głos e, naszym dostojnym e, gościom. Naprawdę zacne towarzystwo zjechało dziś e, do Ełku. Jako pierwszego zabrania o zabranie głosu, e, jako pierwszą poproszę panią poseł na Sejm Rzeczpospolitej z ramienia Platformy Obywatelskiej, panią Annę Wasilewską.
Jaka to telewizja, proszę pani?
Numer jeden.
Będzie, oj, będzie.
No śmiejcie się was cały czas. No my się uśmiechamy.